Deszczowy, pochmurny i zimny. W tej chwili w Warszawie na termometrach zaledwie 12 stopni. Bardzo mocno pada deszcz. Deszczowe chmury w tej chwili skupiły się nie tylko nad Mazowszem, ale też i nad Wielkopolską, częściowo nad Kotliną Kłodzką. Pada też na ziemi lubuskiej. W okolicach Słubic od ponad godziny krąży burza. Co się dzieje nad nami? Deszczowe chmury ściągnął ten niż, który kilka dni temu był nad Morzem Czarnym. Tam nasączył się wodą niczym gąbka, przywędrował do Polski, wędrował nad nami i teraz powoli odsuwa się od Polski, wypełnia się, czyli zanika. To znak, że opadów będzie coraz mniej, aczkolwiek dzisiaj jeszcze sporo może popadać na Mazowszu, Lubelszczyźnie, Podkarpaciu i w województwie małopolskim. W tej części kraju może spaść około 10 litrów wody na metr kwadratowy. To jeszcze sporo, ale i tak mniej niż w ciągu ostatnich kilkudziesięciu godzin w kraju. W pozostałych regionach też będą się pojawiać przelotne opady deszczu, ale słabsze niż w tej części Polski. Na zachodzie mogą się pojawiać burze. Tutaj cieplej, 20 do 22 stopni. Na wschodzie też nieco więcej niż wczoraj, ale to ciągle mało jak na lipiec. Najchłodniejszy region kraju to dzisiaj Zamojszczyzna i wschodnia część Podkarpacia. Tu termometry mają pokazać maksymalnie 15 stopni. Wiatr niezbyt silny, ale chłodny, bo z kierunków północnych. Ciśnienie zaczyna się podnosić, to z racji tego wypełniającego się i odchodzącego niżu. Wczesnym popołudniem warszawskie barometry mają pokazać 994 hektopaskale. No i zerknijmy jeszcze, jak będzie jutro. Z wyjątkiem lotnych opadów i burz, ale temperatura, jak powiedziałam, z każdym dniem będzie coraz wyższa. Weekend zapowiada się, wygląda na to, że pogoda będzie prawdziwie letnia, bo pełna słońca i z temperaturą do 30 stopni. Do zobaczenia.